Czy myślałeś kiedyś, jak powinien wyglądać twój idealny dzień? Gdy świeci słońce, pragniesz skryć się w cieniu. Nawet będąc najszczęśliwszym człowiekiem, chcesz czegoś więcej. Dlaczego? Dlaczego? Bo nienawidzisz swoich wad. Lecz nie ma ludzi idealnych. Kim jest ta, co wyłania się z pustyni wśród słupów dymu? Młody kojot na wieczornych łowach dał się złapać w sidła. Dopiero po czasie zdaje sobie sprawę ze swojego tragicznego położenia. Sytuacja diametralnie się zmienia, gdy łamiesz nieprzekraczalne granice. Nikt ich nie ustalił ze względu na chwilowy kaprys, tylko powstały na bazie wieloletniego doświadczenia. Po co powtarzać błąd, który został już popełniony? Każdy, kto udaje Boga. <laughs> Każdy, kto udaje Boga, staje się pośmiewiskiem.
Drodzy przyjaciele, nie wiem, jak długo trwać będzie nasze rozstanie. Wybieram się.
Daleko.
Kiedy od ciszy pęka głowa, kiedy od ciszy pęka głowa, kiedy od ciszy pęka głowa, dajmy słowu dojść do słowa.